Witam wszystkich. To jest wideo o fonetyce i szczególnie o literze J. Litera J, czyli J po hiszpańsku, jest bardzo łatwa do wymawiania dla osób, które mówią po polsku. E, Bo jest znany dźwięk, to jest tak jak polski dźwięk wydawany przed literą H albo przed dwuznak C H, czyli H. Jak wyłączymy J, e, następujemy ją z pięciami hiszpami, hiszpańskimi samogłosami, to będzie tak. H, G, J, J, H. I kilka słów, które zawierają e, tą literę J, e, to są e, tarjeta, które znaczy karta, Juan, e, imię, które znaczy Jan, i José, też imię, które znaczy Józef. Jak zawsze, e, jeśli macie jakieś pytanie o tym, e, proszę dajcie znać. Dzięki.